Strażacy z sekcji ratownictwa wodnego pieszczotliwie nazywają go wodnikiem. Mowa oczywiście o pojeździe zbudowanym na bazie Mercedesa Atego, <laughs> to znaczy tego, który odpowiednio wyposażony służy im jako baza podczas akcji.
Mercedes-Benz Atego, zabudowany dla potrzeb ratownictwa wodnego, jest pieszczotliwie zwany przez strażaków wodnikiem. Co prawda sam pojazd nie pływa, ale może podjechać na grząskie brzegi akwenów wodnych, a w jego wnętrzu znajduje się wszystko, czego mogą potrzebować nurkowie. Silnik Atego jest identyczny z silnikiem Ekonika, również spełnia normy Euro 3 i normy wymagane w Unii Europejskiej, lecz rozwija trochę mniejszą moc, bo 245 koni mechanicznych. Za to napęd stały na koła tylne oraz napęd dołączany osi przedniej i przełożenie terenowe w sześciobiegowej skrzyni biegów pozwalają na poruszanie się po najtrudniejszych podłożach. Ułatwiają to jeszcze resory paraboliczne, amortyzatory, stabilizator znajdujący się pod ramą oraz blokady międzymostowe. Pojazd wyposażony jest we wszystkie urządzenia i osprzęt potrzebny w ratownictwie wodnym. Posiada między innymi agregat prądotwórczy wytwarzający napięcie 220 V lub 380 V, zdalnie sterowany, 8-metrowy maszt oświetleniowy, dwie przenośne najaśnice, podświetlane skrytki sprzętowe, w których znajdują się między innymi butle tlenowe. Wewnątrz oświetlanej części socjalnej, oprócz ławek i stolika, które można przekształcić w leżanki, znajduje się prysznic z ciepłą wodą, kuchenka i czajnik bezprzewodowy. Część ta posiada łączność z kabiną kierowcy. Ratownicy korzystają z tego pojazdu przede wszystkim w celu wyławiania tonących oraz przeszukiwania głębin akwenów wodnych. Aby móc w pełni wykorzystywać możliwości, jakie daje im odpowiednio wyposażony Mercedes Atego, muszą dużo trenować i to w ekstremalnych warunkach. Tutaj, ubrani w kombinezony płetwonurków, wycinają przeręble w lodzie o grubości kilkudziesięciu centymetrów. Woda pod nimi ma około 5 metrów głębokości. Za chwilę będą badać nieprzyjazne, mroczne głębiny.
Jak widać, Mercedes jest pojazdem bardzo wszechstronnym i może być odpowiedzią na potrzeby najróżniejszych klientów. Swoją nowoczesnością i podążaniem z duchem czasu zapewnia użytkownikom otwarte drzwi do Unii Europejskiej.